Wszyscy jesteśmy hipokrytami. Rolnik za domem eko hoduje, a wszystkich innych chemią truje. Belfer dzieci w systemie tresuje, wiedząc, że ich potencjał marnuje. Lekarz procedury stosuje w szpitalu, nie przestrzega ich u siebie w realu. Ekspedientka w sklepie daty ważności zamazuje, a u siebie w lodówce świeżości pilnuje. Kochani, zmianę świata należy zacząć i można zacząć tylko od siebie, ponieważ wszyscy jesteśmy połączeni, wszyscy jesteśmy tu na ziemi jedną rodziną i wszystko do nas wraca. Zmianę świata można zacząć tylko od siebie.